Witam bardzo serdecznie wszystkich. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o naszym obozie do Chorwacji, połączonej z Medjugorie. Będzie to obóz top sportowy z językiem angielskim. Wybierz swoją własną przygodę, lato dwa tysiące dwudziestego trzeciego z Ewartem. Ale żeby trochę ułatwić Państwu wybór, opowiem w tym filmie w około piętnaście minut, jak obóz w Chorwacji będzie wyglądał w tym roku, najważniejsze rzeczy, główne atrakcje i na co zwrócić uwagę. Wywoływanie efektu wow wśród naszych klientów korzystających z wyjazdów obozowo-kolonijnych w wakacje oraz wszelkich zajęć w Ewarcie to jest to, nad czym pracujemy już od dwunastu lat. Przygotowujemy każdy wyjazd tak, aby z dziećmi pracowali najlepsi ludzie, profesjonaliści w swoich dziedzinach, dlatego też już po publikacji oferty udoskonalamy, wprowadzamy lepsze rozwiązania i nowe ciekawe atrakcje oraz niespodzianki, których często nie ma w programie. Stawiamy na profesjonalną kadrę wychowawców, dbamy, aby transport, zakwaterowanie i wyżywienie były na wysokim poziomie, słuchamy dzieci i organizujemy im takie zajęcia, jakie lubią. Pracujemy nad tym, aby zajęcia były atrakcyjne i by nie było nudy. Korzystamy z ubezpieczeń, które naprawdę chronią dzieci, młodzież i wychowawców, a bezpieczeństwo naszych uczestników jest dla nas najważniejsze, dlatego pilnujemy ich dwadzieścia cztery godziny na dobę. Tyle tytułem wstępu. Teraz przejdę sobie już do naszej strony w w w kropka asit ewart kropka p l, tak żebyście Państwo ją zobaczyli. A więc tak, wchodzimy sobie na stronę. Tutaj po prawej stronie mamy opinie. Można sobie zacząć od opinii. Opinie piszą rodzice po obozach z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Warto sobie te opinie poczytać, ponieważ są naprawdę bardzo fajne. I, no i staramy się po prostu, takie, staramy się, cieszymy się z każdej opinii rodziców, ponieważ dzięki tym opiniom też mamy motywację i siłę do robienia jeszcze lepszych obozów, także bardzo, bardzo dziękujemy za tę opinię. Jest też zakładka dla rodziców, ważne informacje, też można sobie kliknąć, zobaczyć. Myślę, że przydatne informacje, ale my schodzimy sobie do naszego, no, do nasze, do naszego dzisiejszego obozu. Sprawdź ofertę, przechodzimy sobie niżej, tu mamy taki wstęp. Organizujemy obozy i kolonie już od dwunastu lat. Każdy kolejny nasz wyjazd staramy się przygotować jeszcze lepiej niż poprzedni. Na pierwszy nasz obóz w dwa tysiące jedenastym roku pojechało piętnaście osób, pamiętam. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym drugim, w tamtym roku, w wakacje było już osiem wyjazdów i czterysta osób. Po prostu z roku na rok staraliśmy się robić lepsze obozy, no i dzięki temu było też więcej, coraz więcej osób. Klikamy sobie w Chorwację.
I mamy Chorwacja, Medjugorie, obóz Top, sportowo-językowy. I schodzimy sobie niżej i tutaj mamy, jest to wyjątkowy obóz, gdzie uczestnicy integrują się i poznają ze swoimi rówieśnikami z innych krajów, takich jak między innymi Chorwacja, Austria, podczas wspólnych zajęć i programu. Mogą ćwiczyć język angielski na co dzień, realizując poszczególne zajęcia prowadzone przez animatorów w języku angielskim. Wystarczy trochę odwagi, aby mówić, a wszystko to pod okiem wybranych wychowawców i opiekunów, mających bardzo dobry kontakt z młodzieżą, a wszystko po to, aby stworzyć niepowtarzalną atmosferę wyjazdu, tak aby każdy uczestnik przeżył najlepsze wakacje w życiu. I rzeczywiście o to dbamy, o tą atmosferę, bo przez pierwsze dni na obozie staramy się, aby dzieci się poznały, więc organizujemy im dużo zabaw integracyjnych, żeby się zintegrowały, żeby się poznały, żeby znały swoje imiona, bo wiemy, że to jest niezbędnie potrzebne do tego, żeby ten obóz rzeczywiście miał wspaniałą atmosferę, żeby dzieci przeżyły fajny czas, żeby się po prostu zregenerowały, odpoczęły po pewnie ciężkim roku, który jest za, który będzie za nimi. Dlatego na to bardzo, bardzo dużą uwagę zwracamy. Następnie przechodzimy sobie do naszych apartamentów. Jest to apartamenty Medena w Segedoni, to jest mniej więcej dwa kilometry od Trogiru. Zakwaterowanie tutaj w tych domkach. Zachęcam, żebyście Państwo sobie obejrzeli filmik szczegółowo, jak to będzie wyglądało. Te domki są w tym miejscu, więc tak naprawdę jesteśmy na plaży, bardzo blisko morza. Dobrze, przejdziemy sobie dalej. Obiekt ten wraz z należącym do niego terenem jest w całości ogrodzony i zamknięty. Oczywiście mamy boiska do dyspozycji, do piłki nożnej, do koszykówki i co warto powiedzieć, zajęcia z naszymi dziećmi będą prowadzili tam animatorzy chorwaccy w języku angielskim. Oczywiście pod bacznym okiem naszych, naszej, naszych wychowawców, którzy też będą służyli pomocą i będą opiekowali się dziećmi. Jak będzie wyglądało wyżywienie? Śniadanie, bufet, obiad, jedno menu, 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 danie główne z dodatkami, ciepła lub zimna przystawka i kolacja, czyli de facto śniadanie i kolacja to będzie, to będzie szwedzki stół, a obiad będzie serwowany. I jeszcze wrócę tylko na chwilkę do tych animacji. Wygląda to w praktyczny sposób, w ten sposób, że przychodzimy rano na zbiórkę i dzieci wybierają sobie, co chcą danego dnia robić. Jedna grupka idzie, idzie na zajęcia z łucznictwa, druga grupka idzie na zajęcia wycieczki rowerowe, trzecia grupka idzie na zajęcia takie artystyczne, czyli malowanie, Czwarta grupka idzie na zajęcia sportowe i codziennie dzieci mogą sobie co innego wybrać. Później jest obiadek, po obiedzie jest siesta, po sieście idziemy wszyscy się kąpać i wieczorkiem znów idziemy i mamy animację z naszymi animatorami. Tak to mniej więcej pokrótce będzie wyglądało. Dobrze, tutaj po prawej stronie mamy naszą stronę na Facebooku Akademia Sportu i Turystyki EWART. Warto kliknąć sobie w nią i polubić nas, dlatego że tutaj na tej stronie my umieszczamy wszelkie aktualności związane z obozami. Tutaj także będziemy wybierali kolor koszulek, jakie dzieci będą miały podczas obozu, w wakacje. Po prostu będziemy wybierali, wybierali kolor i tutaj wszelkie informacje zamieszczamy, ale także na tej stronie będziemy umieszczali taką fotorelację, ale także filmy będziemy wrzucali z każdego dnia na obozie, czyli wieczorkiem, będąc w Chorwacji, Państwo wchodzicie sobie, dzieci będą w Chorwacji, Państwo wchodzicie sobie na stronę wieczorkiem i macie relacje z każdego dnia, co robiliśmy dzisiaj, jak to wszystko wyglądało. Myślę, że to jest bardzo fajny pomysł, ale także tutaj na tej stronie będzie, będziemy realizować takie spotkanie już przed samym obozem organizacyjne. Tutaj na tym naszym fanpage'u będziecie Państwo mogli zadawać pytania, porozmawiać ze mną, znaczy ja będę odpowiadał na pytania związane już bezpośrednio z naszym wyjazdem do Chorwacji. Niesamowite miejsce, byliśmy już tam kilkakrotnie, więc mamy wszystko sprawdzone, przebadane i dopracowane, więc miejsce, Chorwacja, przecudownie, pięć noclegów jesteśmy właśnie pod Trogirem i na trzy noclegi przejeżdżamy do Medjugorje. W Medjugorje też mamy bardzo, bardzo fajny, bogaty program, do którego za chwilkę dojdziemy. Dobrze, jeżeli chodzi o program, program realizuje przeszkolony i wykształcony w tym zakresie zespół Eklata w języku angielskim pod okiem naszych wychowawców, animacje na plaży, program wieczorny, do naszej dyspozycji będą kajaki, stand-upy, paddingi, rowery, łuki i strzały. Czyli oprócz tego naszego programu my też będziemy mogli sobie korzystać jakby w naszym czasie z tych wszystkich udogodnień. Zajęcia językowe mające na celu przełamanie bariery językowej i praktyczne używanie języka angielskiego dla chętnych. Niespodzianka przygotowana przez organizatora. Uczestnicy otrzymają koszulki firmowe, kolor będziemy wybierali, to o tym już mówiłem. Wycieczka autokarowa do Makarskiej Riviery i w Medjugorje wyjdziemy sobie na górę pod, pod Brdo, miejsce objawień Matki Bożej, centrum i kościółek Świętego Jakuba, wyjście na górę Križevac, też niesamowite przeżycie, wycieczka nad wodospady Kravice, kąpiel oraz podziwianie jednych z najpiękniejszych naturalnych wodospadów w Bośni i Hercegowiny. Kto był, to wie, że pięknie tam jest i warto to zobaczyć. Spływ kajakowy z przerwą na kąpiel i posiłek, to jest coś bardzo fajnego.
Prawie sześć godzin tak naprawdę trwa wycieczka, chyba pięć, około pięciu godzin sam spływ, więc naprawdę bardzo, bardzo fajne przeżycia. Wycieczka autokarowa do Trogiru, to, to jeszcze jak będziemy w Chorwacji, zwiedzanie, czas wolny oraz gra terenowa. I w tym roku wprowadziliśmy bardzo fajne, ciekawe zajęcia rozwojowe, Mental Camp, zajęcia do wyboru. Oczywiście kto chce, będzie się zgłaszał do tych zajęć. Trening mentalny to nic innego jak świadoma i zaplanowana praca nad zmianą naszych myśli i przekonań oraz nauczenie się zarządzania swoimi emocjami. Jedno ćwiczenie lub narzędzie potrafi odmienić czyjeś życie, dać mu nowe spojrzenie i perspektywę, która w konsekwencji prowadzą do niebywałych rezultatów. I to będą trzy spotkania po godzince, więc myślę, że, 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 że nie będzie tego za dużo, a może rzeczywiście wnieść wartość w życie naszych dzieci. I to będą takie tematy: radzenie sobie z hejtem, pewność siebie, jak ją zwiększyć i nawyk zwyciężania, jak wzmocnić i wypracować nawyk zwyciężania. I program fakultatywny też bardzo fajnie do, do, dobrany, bo już, tak jak mówiłem wcześniej, sprawdziliśmy to, więc wiemy, jak to wygląda. Wycieczka łodzią podwodną, fish picnic na wyrwaną wyspę, następnie wycieczka autokarowa do Mostaru, to już z Medjugorje, też bardzo fajnie jest zobaczyć Mostar, gdzie po jednej stronie rzeki mamy społeczność muzułmańską, a po drugiej stronie społeczność chrześcijańską. Oczywiście to jest wycieczka z przewodnikiem, który przybliży nam tę, tą kulturę, to miejsce i zwyczaje. Oczywiście, aby atrakcje fakultatywne się odbyły, musi się zgłosić co najmniej trzydzieści osób. Kwotę za, na wycieczki fakultatywne przekazujemy kierownikowi obozu w dniu wyjazdu. Oczywiście wcześniej prosimy, żebyście Państwo nam zgłosili, jakie dzieci wybrały wycieczki, żebyśmy to wcześniej wszystko zdążyli przygotować. Cena zawiera, no to wiadome, sugerowane kieszonkowe bardzo prosimy osiemdziesiąt euro, napisaliśmy tutaj na drobne wydatki. Nie ma w ofercie żadnych kosztów ukrytych, wszystko jest pokazane, więc dzie- dzieciom tylko będzie, będą potrzebne pieniążki takie właśnie na swoje wydatki, czy na jakieś pamiątki i na posiłek w drodze do Chorwacji i w drodze powrotnej, żeby miały po te piętnaście euro na jakiś gorący posiłek. Dobrze, oczywiście należy pamiętać o paszporcie lub dowodzie osobistym, żeby był ważny. Warto to już teraz sprawdzić, czy czasem się nie kończy w wakacje data ważności dowodu czy paszportu, bo musimy to mieć ze sobą. Płatności i zgłoszenia.
Pierwszy krok, zgłaszamy uczestników poprzez, tutaj na dole mamy formularz zgłoszeniowy, trzeba wypełnić wszystkie rubryki i wysłać rezerwację. Następnie wpłacacie Państwo zaliczkę sześćset złotych i dostaniecie zwrotnego maila od naszej pani sekretarki, że dziecko jest na liście i następnie później na dwadzieścia jeden dni już przed samym obozem wpłacamy drugą kwotę i dostarczamy umowę uczestnictwa do naszego biura w Andrychowie i lub w Wadowicach. I to są wszystkie formalności, które trzeba zrobić, żeby dzieci pojechały z nami na obóz. Dobrze, zastanawiam się, czy wszystko powiedziałem. Chyba tak. Dobrze, drodzy Państwo, więc kończąc już, chciałbym Was zachęcić do tego, żebyście przeanalizowali sobie tą ofertę. Wyjazd jest naprawdę epicki. Ile, ile, ilekroćnie tam byliśmy w Chorwacji połączonej z Medjugorje, zawsze wszystkim się bardzo podobało. Myślę, że jeszcze warto też wspomnieć, że w Medjugorje jesteśmy też w bardzo fajnym hotelu zakwaterowani. Martin się nazywa, pokoiki dwuosobowe, jest to całkiem nowy hotel. Warto sobie to też sprawdzić w internecie. Tyle tytułem Chorwacji. Bardzo dziękuję za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia na obozie. Dziękuję i do widzenia.